W tym odcinku zobaczcie coś, czego jeszcze nigdy nie widzieliście na kanale u pana Customa. Także zapraszam was do subskrypcji, lajkowania, komentowania i przede wszystkim na seans. Smacznego! Dzwonił do mnie Ernest, ponoć auto jest gotowe, także bezzwłocznie jedziemy je obejrzeć. Dobra, otwieraj, bo ja nie chcę tutaj, wiesz. Jezus Maria!
Też już wyleciało.
Kurwa. Zajebisty ten kolor. No, powiem ci, no kurde. Ale wyjebany ten kolor, co? <laughs> Kurwa. Ja pierdolę, ty, kozacki ten kolor jest. Tu jak w jarzenióweczce, mm, na papierze zaciek zrobił.
Nie, nie na papierze, tutaj, tu.
<laughs> Wiem, wiem, spoko, ważne. Ty, no pięknie. Po prostu przedobrzyłeś, no. Tak? Z tym malowaniem całości to była najlepsza decyzja. Wszędzie tak samo, no nie?
Spokojnie jest, nie?
No pięknie, kurwa, jak to wygląda, naprawdę.
To już jest całe, po całości jest całe obmalowane, nie ma żadnych odcinek, nie ma
Tak, tak, tak. Będzie takie szkło. Weźmie się potem jakąś, jeszcze wiesz, ceramikę zapierdolimy na to. Nie no, pięknie. Dobra, bo ja, wiesz, wracam do domu już od trzech godzin.
Aha, wiem, wiem.
<laughs> Powiem ci, bardzo dobra robota. Fajnie wyszło. Idziemy po golfa. Jako że golf nie ma hamulców. Myśl inżynierska wymyśliła, że w super profesjonalny sposób, tak żeby nie zderzył się samochód holujący z samochodem holowanym, albo odwrotnie, samochód holowany z samochodem holującym, no to jest nic innego jak sztywny hol. Tam z tyłu on właśnie leży, ten zardzewiały profil.
Wspaniały.
Wspaniały. Zobaczymy, czy to spisze egzamin. Musi! Teraz tu musi spisać egzamin. No, proszę bardzo. R S cztery wymyta. Widać, że niedziela. A to ty go nie złożyłeś jeszcze?
Właśnie zastanawiałem się. <laughs> Nie, złożyłem, błotniki złożyłem, pomału składam.
<laughs> Klameczki założyłeś. <laughs> Czyli trochę poskładałeś jednak.
No bo to cóż, no trzeba jakoś się dostawać do niego, nie?
No, bo że...
Błotniki to są tak zrobione, że nie spadną, jak będziemy jechać.
Nie, nie, nie spadł. Tu wam złapałem, tu jest złapałem, tam.
A, tych śrubeczek nie, nie pomalowałeś w końcu.
No bo na razie to i tak one się będą ci odbijały, jakbyś to przykręcał. W razie kiedy, jakbyś, nie wiem jak to tu zrobić.
Najlepiej tutaj to opalić.
Wiesz co, jak pasuje, jak cienko jest umalowana, to ona nie odpryśnie, nie?
To nie odpryśnie, no. No to co, wyprowadzamy go. Jeszcze jakieś krzesełko jakbyś mi tutaj zorganizował. No, cokolwiek. O, no i super.
Tylko ten fotel proszę mi odwieźć.
Dobrze, dobrze. <laughs> Bo przydaje.
To potrzebnie, przydaje się.
No dobra, no to co, wypychamy. Klocek jakiś trzeba sobie przygotować.
No, no nie, we trzech jak jesteśmy, to damy sobie z nim radę.
No tak, żebyśmy... Damy sobie z nim radę.
Spokojnie, chyba że ja za kierownicę sobie tutaj łapię.
To se wsiądź.
Kurwa, ładnie.
No z tym dachem to wszystko, to wszystko takie równe ładnie.
Niebieściutki. Tu ledzik, tu diodka, tu lampa, ksenonik, wiesz.
No jeszcze chwila.
Jeszcze chwila, ale chodzi mi o to, że...
No ale no to już widać coś jest, tak? Już jest o, z góry, no właśnie no, że jest z góry.
Tak, tak, tak. Wiesz, najgorsze momenty to są te startu i stopu, nie?
Spokojnie. Ale cicho chodzi, ale cicho chodzi.
Najgorszy kawałek drogi. Jakby tam zrobić na tym sztywnym holu takie tulejki gumowe powstawiać i amortyzowały te uderzenia. A dlaczego nie tu? No. No i co? I można powiedzieć, że mamy mały, bo mały, ale sukcesik.
Niepotrzebnie to odcinaliśmy, tak?
No trochę potrzebnie, bo by nie było takiego ładnego odcięcia. Przytrzymaj no to swoje.
Teraz dopiero się będzie działo. Klapa ze spoilerem, spoiler na nią i spoiler do spoilera. Czujesz takie coś?
To fabryka?
To jest fabryka, a to nie. Tylko na czarno.
Teraz to już taki wielki jest jak w Scirocco normalnie ten, ten, ten parapet.
No, spore się zrobił, no. Daszek.
No i szklankę jest gdzie postawić z napojem w razie czego, nie?
Chyba nie zjeść.
Że się nie przewróci.
No jakby deszcz padał, to głowę podłożysz. <laughs>
Kurwa, trzeba było zrobić i tą lotkę. Już mówiłem, wziąłbyś. Uuu, no to to mi poprawi. No dobra. No, no fajnie będzie z tą loteczką. Przyjechaliśmy do Piotrusia po podsufitkę. Ciekawe, czy Piotruś tylko jest. Samochód musi zostać odpalony, bo mam taki akumulator do wskrzeszenia założony. Dobra, zobaczymy Piotrka. O, zobaczcie tutaj, ale leży ten Golf. Jaki on jest malutki przez to. Siemanko, dzień dobry. Co tam fajnego robicie? Widziałem z tymi, z tymi profilami fajne, fajne tematy. Dobra, Piotrek, to ja to nawet tego nie, nie przyglądam się nawet temu. Jest zajebiście. No, najważniejsza rzecz to... Te brzeżki są najważniejsze, ale wszystko jest.
Jest git.
Jest git. Ty jesteś szczególarz, więc na pewno jest fajnie. No, wszystkie słupeczki. Pięknie. Jeszcze dzisiaj sobie kupiłem przewód do akumulatora, żeby przenieść do bagażnika, żeby rozkład mas był lepszy. No.
Czułem jakiegoś klina?
Nie, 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 tylko że wiesz, chodzi o to dwa względy. Jeden wzgląd to taki, że masz trochę więcej miejsca na taki duży dolot, jakbyś chciał, taki, żeby wiesz, tam obsłużył trochę więcej niż dwieście sześćdziesiąt koni. A druga sprawa, no to faktycznie masz wszystko przygotowane, bo w four motion masz wnękę, więc masz wszystko przygotowane na to, żeby to zrobić, tylko brakuje przewodu, no i, pod, i, i, i musisz pociągnąć trochę inaczej pod maską kable, no bo nie masz krótkiego przewodu plusa z góry, tylko z bagażnika idzie ten plus, nie? Jedyne co to musisz sobie, bo dziura już w, z tyłu jest, jedyne co to musisz zrobić, taki kosz kupić. A ja taki kosz miałem, nie? Gdzieś tam, wiesz, w ferworze walki mi został. Tak, to jest wszystko, bo jak miałeś trzy dwa, to wtedy nie było miejsca na akumulator pod maską, bo miałeś nie dość, że sześć cylindrów, więc szerszy silnik trochę, to jeszcze miałeś większy dolot, grubsza ta rura, większa, większy chwytak powietrza i zabierało to miejsce na akumulator i akumulator przeniesiony był do bagażnika. No. Przechodzimy do teraz części nieoficjalnej. Jest piękny dzień dzisiaj. W sam raz, żeby trochę poskładać golfa.
I możemy to zrobić, bo jak dobrze wiecie, Golf jest już odebrany od lakiernika, także śmiało można przy nim działać. Już myślałem, że generalnie wszystkie części mam, ale jak to zwykle bywa w takich projektach i tuningach, okazuje się, że na sam koniec zawsze wyjdzie parę niespodziewanych wydatków. Albo jeszcze kilka pomysłów wpadnie do głowy. W każdym razie została zakupiona też szyba przednia, akustyczna, z szarym pasem, więc będzie to ładnie się komponowało z czarnym dachem. No a dzisiaj kupiłem coś, czego się nie spodziewałem, że kupię, ale jak mam tak rozebrany samochód, to powiem szczerze, grzechem byłoby tego nie zamontować. Także co mamy? Proszę bardzo. Jak widzicie, kosz na akumulator, do tego przewód plusowy doprowadzający zasilanie do przodu auta i potrzebna klema ze skrzynką bezpieczników, która będzie w bagażniku. Troszeczkę sobie zmienimy, jaki to ma być przebieg. W każdym razie mamy cały potrzebny zestaw do przeniesienia akumulatora do bagażnika. A tutaj mamy podsufitkę. Podsufitka oczywiście jest, jak widzicie, zmienia kolory. A jak zmienia kolory, no to jest w alkantarze. Silnik jest już prawie gotowy. W sobotę została dokręcona głowica. Jedyne co zostało zrobić, to założyć pokrywę, no i wyskładać wszystko, co tam jeszcze jest do poskładania. Idziemy teraz do naszej gwiazdy. Tymczasowa beleczka, tylko na czas do przetransportowania. No i generalnie tak to się wszystko tutaj prezentuje. Jest i daszek na czarno zrobiony. Te szybki już będą za dwa dni wklejone. Ta szyba zamówiona jest pod czujnik, także też będzie zmieniona. Zobaczcie, jak ta szyba tutaj wyglądała. Widzicie, jaka rozwarstwiona? Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tak w tej chwili wygląda wnętrze, ale nie martwcie się, deskę też będę wyciągał. <laughs> Także tak naprawdę wnętrze będzie kompletnie rozebrane. Przed nami silnik i chyba zaczniemy od montażu pokrywy, która mam tutaj gdzieś odłożoną, albo w zasadzie od przygotowania nadwozia, bo zanim zamontujemy ten przewód, musimy również wymienić wybierak. Zobaczcie, tu są linki, to jest prawie nowy wybierak, a zobaczcie, jak wyglądają te linki w tym samochodzie. O, widzicie, jaka jest zjedzona? Tu nie ma, tu jest kawałek wytarty i dlatego linki skrzypiały, ciężko chodził wybierak. No tak to mniej więcej się prezentuje. Demontujemy sobie osłonę, bo będziemy tu montować kosz. Dobra, żeby można było powiedzieć, że zaczynamy, to trzeba zacząć. A żeby zacząć, to trzeba tak naprawdę, musimy się tak dostać do wybieraka. Najlepiej było opuścić ten cały wydech, bo tak naprawdę on trzyma nam się w tej chwili chyba w jednym miejscu tu. A, tu będzie problem, chyba że go tu odkręcimy i zdejmiemy całą tą prostą część bez downpipe'a. Przewody paliwowe. Trzeba będzie zdjąć tą podłogę, bo pod tą podłogą idzie przewód zasilający. Tutaj brakuje nam jeszcze Jednego wsporniczka, który zaraz pokażę wam skąd zdemontuję, bo wiem, że on tu powinien być. Jak widać, tu brakuje też nitonakrętki, więc trzeba będzie tą nitonakrętkę sobie zorganizować i tutaj zanitować. No i w sumie w skrócie tyle. Tu na sam deser wpadną jeszcze aluminiowe wahacze, aluminiowe zwrotnice, ale to już na koniec. Także w tej chwili na czym się skupimy, to rozłożeniu tych przewodów, wykończeniu auta od spodu. Przewody paliwowe, akurat to jest prosty temat. Okay, paliwko jest wypompowane, trzeba je tu ładnie zakleić, żeby nam nie sypał się syf do środka. Co tu tutaj jeszcze mamy? O, tu jakie fajne łączniczki regulowane, malutkie. Borla. Prawdę mówiąc, najłatwiej, najlepiej by było ten wydech zdjąć. I tak zrobimy, nie będziemy się tutaj pierdolić. Zdejmiemy sobie wydech, odkręcimy go tam na downpipe'ie. Trzeba zdjąć tą podłogę, czyli zdejmujemy podłogę, zdejmujemy wydech i dalej działamy. Dobra, dostaliśmy się do wału. Zdejmiemy teraz tą budowę, dostaniemy się do wybieraka i zaczniemy przeprowadzać przewód. Porównanie obu wybieraków. Jak widać, o, ta blaszka jest akurat z Sirocco, więc ją... O, produkcja dwa tysiące siódmy rok, ale jaja. Zobaczcie. Albo go ktoś już zmienia, ale wątpię, że w Ameryce zmieniany był na używkę. To zostaje, bo to jest Siroccowe. No tak, to jest to samo. Numery linek to samo, A S na końcu. Wszystko dokładnie, toczka w toczkę to samo, ten uchwyt. No i tutaj zmiana, no ale ta zmiana to wiadomo, jest short shifter, tu był założony. Zakończenia cięgien nie ma i trzeba będzie skręcić, ale to dopiero to z tym poradzimy sobie po montażu. Ok, wybierak sobie zamontowaliśmy. Rzućmy okiem, jak to wygląda wewnątrz. Jak jest na miejscu. Idziemy całym autem do góry i bierzemy się za montaż tego przewodu. Przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że jak widać wszystkie te uchwyty mają pourywane ząbki. Muszę takie uchwyty znaleźć. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, no to tutaj, jak widzicie, otworki są, ale nie ma nitonakrętek. Trzeba będzie zanitować nakrętki. A po co? A zaraz wam pokażę. Pójdziemy sobie do takiej Skody. Widzicie? To jest wsporniczek, to jest Skoda tutaj z motorem trzy sześć. Także widać już, które... O, i tutaj będziemy mieli takie opaski. Przede wszystkim widać już, którędy przewód idzie, bo przewód nie idzie wcale tam po wnęce, tylko tutaj w dół idzie pionowo. O, za łapą. Także, o, wygląda to w ten sposób. No dobra, powinienem taki przewód jeszcze jeden mieć. Jakbym go znalazł, to z niego byśmy mogli sobie zdjąć wszystkie opaski. To poszukajmy go. O, tu jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ślepka plusowa. Dobra, ja idę szukać drugiego przewodu plusowego. Nie będę was tym zanudzał. Także jak znajdę, będziemy kontynuować relację z montażu. Są łączniki, wałów jest, mam pięć wałów. Tutaj już znalazłem śrubę, która brakowała, także już ją zachachmęcam. Teraz wybierzemy jakiś łączniczek. O, ale heca. Ten jest z dwóch stron zakończony tak samo, takim małym łącznikiem. A te trzy raz, dwa, trzy, cztery, Są zakończone takim długim łącznikiem. Ciekawe, z czego to wynika. Nic, weźmiemy ten, też jest porozpadany, ale jest sztywny. Weźmiemy sobie któryś, to jest za trójki. Ten jest chyba ze Skody. Ze Skody jest, bo ma, widzicie, bo ma dłuższą tą podporę i jest cały wał dłuższy. Jak widzicie, przewód już w miarę jest pod maseczką oczywiście na miejscu. Tam nie ma co na górę na razie patrzeć, bo brakuje mi to nakrętek, które jutro sobie przynitujemy. Przewód idzie ładnie obok podłużniczki. Pyk. I tutaj są takie specjalne uchwyty, przez które się przepuszcza trytyki. To jest wszystko oryginał, jakbyście zobaczyć. I tymi właśnie oto chwytami się już to trzyma. Nie wiem w tej chwili jeszcze tak naprawdę, gdzie ma być dalej, bo o ile te otwory tutaj były oryginalne, to tutaj nie widzę, żeby były. Prawdopodobnie musi to iść ten przewód tutaj, tędy tak. Gdybyśmy sobie go mogli tutaj przyczepić taką specjalną też wtyczką. Ciekawe, czy to nie będzie w niczym przeszkadzać. O tu, tu i tu. O, i to mi się zaczyna podobać. Tu, tu, tu. Innego rodzaju uchwyty, ale przewód będzie już tutaj. I tam wychodzi na to, że jest zakręt. Bo Audi A trzy to jest bardziej Golf pięć niż Golf sześć. Prawdopodobnie po prostu są innego rodzaju uchwyty. A jakie są te uchwyty? Ano takie, zobaczcie. O, takie uchwyty. To są właśnie uchwyty na, też na trytytki, ale na wystające szpilki. Tak jak zresztą i tutaj, tylko tutaj są do peszla, a tutaj są nie do peszla. No dobra, to widzę, że tutaj trzeba sobie go przeprowadzić tędy. Idę szukać sobie trzech uchwytów i będziemy mieli przewód poprowadzony już przynajmniej do tyłu. Obawiam się, że trzeba będzie wyjąć jeszcze bak. Końca nie ma nigdy. No ale tak to już jest w tuningu. Mamy uchwyciki piękne, nawet idealnie przygotowane do pod taki przewód. Trzeba trzy, montujemy trzy. Tu puścimy tędy, a potem odejdziemy chyba od tego i pójdziemy tędy. To jest temat do dopracowania, ale dopracowywać go sobie można, proszę bardzo, jak ładnie. Cyk i cyk. Dobra. No i za chwilę będziemy szli w górę. Bo o, ten fragment już ma tu iść w górę. Nie, o ten, tak? Tak jest. Też jest jakiś uchwyt? Nie, to nie jest uchwyt, tylko to jest... Coś tu było. Coś tu było, słuchajcie. Ciekawe co. No nic, teraz to tak jest trochę archeologia. No nic, przypniemy sobie nie wiem, po trytytki. Pniemy sobie nasz przewód i będziemy martwić się dalej. I jest przelotka gdzieś. Tędy ten przewód ma wejść. Można to wydłubać. To jest trochę inna przelotka niż w Audi, bo w Audi jest o, podłużna. Widzicie? No to jest strasznie dużo różnych rzeczy, tak jakby ten przewód w ogóle był za długi. To jest niemożliwe.
Trzeba będzie nito nakręteczki zrobić. I tędy, tędy, tędy ma iść sobie przewodzik. Tu. To podniesiemy teraz ten samochód. Zaraz, można by wyciągnąć tą zawleczkę. To jak ją wyciągniemy, to może nam jakieś światło przyświeci, co? Nie wiem, może to wytniemy, ale na razie zostawimy na pewno. Zostawimy, podjedziemy do góry, zobaczymy, co gdzie to się znajduje teraz. Spójrzmy teraz, gdzie my jesteśmy, dokąd zmierzamy. Trzeba ten bak przynajmniej bokiem uchylić, albo go odkręcić całkiem, opuścić bez odkręcenia tam, żeby on się tam trzymał. Jak to zrobimy, to podniesiemy tutaj dostęp wszędzie.
I need a reason why I'm alive. 'Cause I can figure out why everything around me just feels so far away. I'm going round in circles, looking through my head now. Oh, I
Ja już wiem więcej, bo ten otwór, o którym mówiliśmy z bagażnika, to zaraz wam pokażę gdzie. On jest o, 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 o. Tu dokładnie nad tą belką. Przewód sobie będzie szedł tędy. Pyk, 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 pyk. I tam dokładnie, o tam, o tam jest ten otwór. Łączymy tutaj. Zaraz to wszystko popatrzymy. Szkoda, że tu jest to pourywane. No i trzeba będzie coś wymyśleć. Znowu. Takie to za chwilę sobie znajdziemy w zastępstwie, bo tu będzie pyk, pyk, raz, dwa, potem raz, dwa, czyli tu jest tak naprawdę trzy tego typu zatrzaski i tu mam o, raz, dwa, trzy. Tak jest. No dobra, idę szukać znów zatrzasków, za chwilę sobie to pomontujemy i będziemy myśleli, co tam dalej. Ciekawe zaczyna się robić o tutaj. Czasem jak trochę pomyślę, coś wymyślę. Znalazłem takie uchwyciki, jak były na początku przewodu do podłużnicy, co przyczepialiśmy. I tam spisały egzamin, to dlaczego nie miałyby spisać egzaminu i tutaj na tyle. W związku z tym rozwiążemy sobie dzięki temu problem pourywanych tych uchwytów, bo wepniemy normalnie, dotrytytkujemy i będzie picobella. A potem będziemy martwić się, co dalej z tym przewodem. Prawdopodobnie trzeba będzie zdjąć lewe koło. Dzięki temu będziemy mieli lepszy dostęp do punktów montażowych. Wstawimy ten pod, podstaweczkę. Ciekawe, czy to coś daje, czy nie. Coś tam daje. No to w takim razie zepniemy go na sztywno i dopiero zobaczymy, co tam jest w bagażniku. No inaczej nie będzie.
Przewód przeprowadzony. Dla ciekawskich, jak to wygląda. Tu mamy podłączenie do rozrusznika, tam podłączamy plusa zamiast klemy akumulatorowej do skrzynki bezpieczników. I teraz całe zasilanie do przodu idzie sobie tędy. Najpierw prawą stroną lewej podłużnicy przedniej, potem lewą stroną lewej podłużnicy tylnej, a potem proszę bardzo nad bakiem, pyk, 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 ciach, ciach, ciach. W miejscu, gdzie są peszle, w miejscu, gdzie jest narażone na uderzenie kamieni, a wyżej idzie do góry. No i jesteśmy w bagażniku. Jak jesteśmy w bagażniku, to trzeba założyć bak na swoje miejsce. Jedna rzecz się wyjaśniła, mianowicie taka, że niepotrzebnie kupowałem ten przewód, bo jest on trochę za długi. No i wyjaśniło się, dlaczego jest za długi, bo tu mamy taką wlepeczkę i na tej wlepeczce jest napisane Autokabel, ratata, P Q czterdzieści sześć, Passat trzy C zero dziewięćset siedemdziesiąt jeden dwieście dwadzieścia siedem C, czyli przewód ten nie jest wcale od Audi A trzy, tylko od Passata. Ale już tutaj widzę, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Puścimy sobie ten przewód bez tej całej zwory, bezpośrednio do skrzynki na akumulator. Nawet pasuje. I ten przewodzik pięknie nam tutaj wejdzie. Przelotkę jakąś trzeba okrągłą takiej średnicy i będziemy mieli temat ogarnięty. Tu jeszcze przewód minusowy, jest miejsce na masę i będzie super, ekstra klasa. Tutaj można o, dać raz, dwa, trzy, cztery. O, tak zrobimy. Ni to nakrętki. I będzie picobella. Ale to jest temat na później. Teraz bierzemy się za wał, wymieniamy elastyczny łącznik wału, a potem montujemy spód, żeby przygotować sobie auto do włożenia silnika. Ten konkretnie wał, o, wchodzi z Passata trzy sześć. I łącznik elastyczny wygląda trochę inaczej niż we wszystkich. Czy on jest mocniejszy? Nie wiem, ale jego stan jest dobry. A jak jest stan dobry, to go odkręcę I zamontuję. Zobaczymy, co to będzie dalej z nim. Bliżej nas jest wał z Golfa, dalej nas wał z Passata trzy sześć. No to jak widzicie, pierwsza część jest taka sama, ale delikatnie grubsza i dłuższa jest druga część. Mam grubość jego, no i inna jest podpora. Grubość jego nas nie interesuje, bo interesuje nas tak naprawdę ten elastyczny łącznik. Odkręcimy sobie ten z Passata, zamontujemy do Golfa i miejmy nadzieję, że będzie dobrze, bo stan tego łącznika z Passata jest bardzo dobry. Znowu schody. Zobaczcie, co tu się dzieje. Widzicie? Tutaj. Zdziwiło mnie, dlaczego tu nie ma śrubki. A nie ma śrubki dlatego, bo nie ma też nakrętki. To znaczy, ta nakrętka jest. O tutaj, jak jest podpora wału. Bo podpora wału była przykręcona tylko na jedną śrubkę. I niestety, pewnie przez ten luźny łącznik elastyczny wyrwało się też i podpora wału. Na szczęście podpora wału jest ok. No ale co teraz ja mam biedny robaczek zrobić? Jedyny sensowny pomysł, który mam, nawiercić tutaj dwie dziurki. Wtedy będziemy mieli otwór, możliwość pospawania i ustawienie nakrętki w tej takiej pozycji, jak jest teraz, i zespawanie tego, bo później jak już to skręcimy, to już to będzie trzymało. Najgorsze to musi być lekkie trzymanie tylko do tego, żeby się udało wkręcić tą śrubę. No nic, trzeba tak to zrobić, bo inaczej, powiem szczerze, nie widzę opcji innej, jak to zrobić, żeby było dobrze. Wywiercimy tu otworek, pospawamy i tyle. Zobaczcie, wierciłem sobie po przekątnej dwa otworki. Obróciłem sobie tą nakrętkę tak, żeby była tym, co była przygrzana do dołu. Kręciłem sobie śrubę, żeby miał osiowość i żebym potem nie miał problemu z, wkrę- z wkręceniem. No i co? I teraz jedyne, co trzeba zrobić, to tutaj spawnąć. Bierzemy się za spawanie. A tego jeszcze nie było. <laughs> Musi być dobra zapowiedź do tego odcinka. W tym odcinku zobaczcie coś, czego jeszcze nigdy nie widzieliście na kanale u pana Customa. Także zapraszam was do subskrypcji, lajkowania, komentowania i przede wszystkim na seans. Smacznego! Niniejszym kończymy pierwszy dzień składania. Tak naprawdę pod maską nic nie zrobiliśmy. Jedyne co, to rozłożyliśmy sobie kabelki. Teraz tak na koniec, żeby sobie poprawić humor. Jest jedna rzecz, która mi bardzo poprawiła humor. Mianowicie przewód plusowy, dzięki któremu przeniesiemy sobie akumulator do bagażnika. Mamy również już go tutaj. Tak samo mamy już tutaj, że tak powiem, kuwetę.
Także jest tuning zrobiony, auto jest przygotowane, jeszcze z podłączeniem poczekamy, nie jest to konieczne w tej chwili. Na dzisiaj to kończymy. Oczywiście, tak jak powiedziałem, samochód jest przygotowany, odpalimy go sobie normalnie, potem przepięcie tego akumulatora, gdy sobie porobię tam z tyłu kabelki i tu z przodu, to jest tak naprawdę piętnaście minut i auto będzie palić na akumulator z tyłu. Wracamy do pracy jutro, no i mam nadzieję, że jutro o ten silnik będzie tutaj. I tym optymistycznym akcentem kończymy nadawanie. Trzymajcie się, moi drodzy.